Ptysiowy świat, u panny Pudding jest od wielu lat.
Zgadnijcie co u panny Szterling jada się. No kto to wie, no kto to wie? Czy ktoś to wie?
Ja dobrze wiem, tam funty są i szilingowy krem.
Zgadnijcie co u markiza chrupie się. No kto to wie, no kto to wie? Czy ktoś to wie?
Pan Markiz ma owoców egzotycznych kosz bez dna.
Zgadnijcie czym u królowej raczą się.
Klejnoty tam podają w szarym sosie, mówię wam.
A my gwoździami opychamy się.
Orson i Olivia.
Czy dobrze to, no kto to wie?
Cyrkowe numery.
Czy ktoś to wie?
O, brylant najczystszej wody.
Królewski kamień imponujący.
Mamo, mogę zobaczyć? Mogę? Mogę? Ja nic nie widziałem, pokaż mi to!
Nie do otwarcia.
Zamek nie do otwarcia? Mury za grube? Co godzinę obchód straży? Trzeba będzie zrezygnować.
Nigdy. Największy brylant świata.
Łap go, piesku!
Popatrz no ty!
Cyrk Gordona.
Poradziliśmy sobie sami i zarobiliśmy szylinga. Co ci jest? Przecież nigdy nie płakałaś, nawet jak stukłaś kolano. Boli cię coś?
To piękne!
Pewnie, że piękne.
Chcę być wielką artystką i występować w cyrku!
Dobra, ale najpierw chodźmy z tym szczurem. Trzeba go sprzedać.
Żegnajcie, szczury!
Dokąd idziesz?
Do cyrku!
Powiadam ci, jakem Gordon, że bez referencji nie przyjmuję. W moim cyrku występują tylko artyści znakomici.
Ale ja pana proszę, tylko popatrzę.
Przecież mówię, że akurat jest próba. Niech panna przyjdzie wieczorem na spektakl, jak panna ma pieniądze.
Wejście dla artystów.
Finał mojego numeru jest za trudny. Nie można go zmienić?
Nigdy. Nic nie jest za trudne dla córki wielkiego Gordona. Wracaj na próbę!
Tak, tatusiu. Dlaczego nie jestem córką wielkiego Gordona?
Oliwio, tu widać całą arenę.
Daj popatrzeć! Daj!
Arena wolna, panie Ko.
Embo! Embo! Hej!
Idę, mistrzu Ko!
Jesteś wreszcie obiboku! Zawiąż oczy i uśmiechaj się! Uśmiechaj się, mały.
Jak on ma się uśmiechać? Oni traktują go jak psa.
Kiedy się jest na scenie, trzeba się uśmiechać.
O! O! A! A! Jak ptak.
To łatwe.
A! Ty tego nie zrobisz.
Jak zechcę, to zrobię.
Pamiętasz, jak spadłaś z huśtawki?
To zobaczysz.
Oszalała.
Jesteś nowy w zespole?
To ty. Ten twój numer jest całkiem niezły. Kiedy się go zacząłeś uczyć?
Jak miałem 3 lata, tak mówi pani Ko.
A teraz ile masz?
Chyba 11.
7 lat treningu.
Czego tutaj szukasz? Tu nie wolno wchodzić.
Chcę zostać akrobatką?
<laughs>
Ona też by się nauczyła?
Jeśli będzie ćwiczyć.
Ale ona spada z huśtawki. Oszalała.
My nie zatrudniamy debiutantów.
Nie masz zadatków na artystkę, mała. To widać od razu. Sztywna jak kij.
A właśnie, że mam zadatki.
Nie słyszałaś, że masz stąd wyjść? Panienko?
Olivia, Falstaff i ja mieszkamy na łodzi w tych starych dokach.
Mnie nie wolno wychodzić, nie pozwalają mi.
Twoi rodzice?
Nie, oni. Ja nie znam rodziców. Państwo Ko wzięli mnie, jak występowali w Kenii. Byłem wtedy mały. Tak mówi pani Ko.
A, w Kenii. To nie jest w dokach?
Jest w Afryce.
To dalej niż Hyde Park? Jesteś taki smutny, bo nie masz rodziców. Nie martw się, stary. Jak chcesz, będę twoim kumplem. I co?
Powiedział, że mam zadatki na wielką artystkę. Jakie to piękne. Ja
Wiecie, co ja robię z widzami na gapę? Żebym was więcej nie widział!
Ja ci pokażę!
chcę mieć taki kostium!
A nie chcesz serdelka? Jak sprzedamy szczura, to ci kupię.
Nie słyszałeś, że chcę się dostać do cyrku? Zrób coś, żeby tam wejść.
Falstaff, zostań tu i czekaj, grzeczny piesek.
No i co? Wymyśliłeś coś?
Nic się nie martw. Stuku puku, szczur na bruku.
Wyglądasz bardzo ładnie. Nie zapomnij kreski.
O!
To wspaniały akrobata.
Dlaczego nie zaangażujesz go do zespołu, tatku?
Oni się nie godzą.
Najlepiej, żebyś sam to zrobił.
Ja jestem za gruby. Tylko dzieciak wślizgnie się w przewód wentylacyjny.
Jaki dzieciak?
Bo weźmie brylant, wróci tą samą drogą.
Bo? On nie będzie chciał.
A kto by go pytał o zdanie?
Przecież zawsze trzymaliśmy go z dala od naszych interesów.
Teraz się zbliży. <laughs>
Jeśli policja go złapie, wszystko im wyśpiewa.
A hipnoza? Nie będzie pamiętał niczego.
To kiedy?
Jutro, wieczorem po spektaklu.
Tom, gdzie jesteś?
Tu jestem, Tim!
Nie widziałyście Toma, dzieci?
Jest za tobą!
Co? Gdzie on się podział? Bo tak się złożyło, że Tom i ja jesteśmy nierozłączni.
Ja... Co wszyscy państwo widzą?
To mnie oklaskują, ty stary bałwanie.
Gdybym ja ich nie rozśmieszył, byłaby kompletna klapa.
Ty beczko smalcu!
Chudzielec!
Panie Gordon, stało się coś okropnego. Bo zniknął.
Co? Katastrofa! Proszę zawołać Bellę, a ja uspokoję publiczność! Szanowni Państwo, muszę z żalem poinformować, że na skutek nieprzewidzianych okoliczności popisowy numer NBO zostanie odwołany.
A to dlaczego? Zapłaciłem za bilet i chcę wiedzieć!
Dlaczego? Mam powiedzieć dlaczego? Chcecie znać prawdę? Bo trapez uniósł go tak wysoko, że poleciał aż na księżyc! Proszę Państwa, mam przyjemność zaprezentować Państwu niepowtarzalną, jedyną i wspaniałą boską Belladonnę! Belladonna!
Kobieta świata! Panowie i panie!
Olivia?
Podziwiajcie tę, na której widok wszystkie kobiety bledną z zazdrości, zaś wszyscy mężczyźni tracą głowy.
Olivia? Olivia! Olivia! Olivia!
Nie, panie Ko, nic pana nie może usprawiedliwić. Ciekaw jestem, co pan zrobił temu dziecku, że uciekło. Tak czy siak, musi pan dać jakiś numer na jutro.
Panie władzo! Panie władzo! Znam ludzi, którzy chcą ukraść brylant!
Chwileczkę, synu. Ty jesteś ten mały akrobata z afisza. Co tutaj robisz o tej porze? Jazda już! Odprowadzę cię do cyrku.
Niech pan mnie puści! Nie mogę tam wrócić nigdy!
Tylko on mógł tam wejść. Proszę! A, to ty. Nie mam czasu, wynoś się!
Ale dla niej, kochanie, znajdziesz czas. I co, mała? Nadal chcesz występować w cyrku?
A! Jesteś, Oliwio. Co ty tu robisz? Wszędzie cię szukałem.
Jestem Słodka Peggy. To mój artystyczny przydomek.
Idź na scenę, Peggy. Ja się zajmę tym obdartusem.
Idę ćwiczyć mój numer.
Zwariowałaś?
Jazda stąd!
To moja koleżanka!
Wynocha!
Olivia! Chodź tu!
Słodka Peggy, nie słyszałeś?
Olivio!
Będzie artystką! Zostaw ją w spokoju!
Tylko nie zróbcie mu krzywdy!
Chodź, Falstaff. Niech zostanie.
Proszę pana, gdzie są stare doki?
Wstawaj, obiboku! Koniec przerwy!
Pewno, że znam Orsona i Oliwię. To jest ich łódź. Na pewno tam są.
Dziękuję. Nazywam się Enbo.
A ja Pryszczaty. Powiedz Oliwii, że mnie pytałeś, to może da mi się pocałować.
Aha. Tak, Falstaff, idziemy na szczury.
Orson! Orson!
Co ty tu robisz?
Uciekłem z cyrku i policja mnie szuka!
To przez ciebie Oliwia jest w cyrku! Ko wzięli Oliwię na twoje miejsce!
Jak to? Oni? To są okropni ludzie!
Kiepska sprawa. Jesteś pewny, że każą jej ukraść ten brylant?
Jest taka chuda i mała jak ja.
Ona się nie zgodzi, znam ją. Masz, w tym żaden gliniarz cię nie pozna.
Zahipnotyzują ją.
Hipno co? Proszę?
Pan Ko usypia ludzi i oni robią wszystko, co on chce.
O.
<laughs> Tak, proszę państwa, tylko garsteczka spopielałych kości. <laughs> Oto co zostanie z małej księżniczki Radżni.
O.
<laughs> Płaczcie wraz ze mną. <laughs>
O, Oliwia, Oliwia!
Tam jest podwójne dno.
Opłakujcie los nieszczęsnej księżniczki. <laughs>
O.
A oto co zostało z księżniczki Radżni. <laughs>
Kurczę się nie upiekło?
Ty fujaro, a podwójne dno!
Sukienka się przycięła, a to pańskie dno nie działa! O, mój kostium! Kto to rzucił? Ja ci pokażę, hultaju!
To już koniec świata! To apokalipsa, to Austerlitz! Nie! Nie!
Czego chcecie?
Koniec!
Puszczajcie mnie, zostawcie! To boli! A! Falstaff! Bierz go!
Jo! Za nim, Falstaff! Bierz go!
Puśćcie mnie, ja nie chcę! Zatrzymaj się! Chcę wrócić do domu, mam dość tego twojego cyrku!
Zanim wrócisz do domu, Peggy, wyświadczysz mi drobną przysługę.
Jo! Ja już nie chcę być Peggy! Chcę być Oliwia!
Oliwio, zrobisz teraz wszystko, co ci rozkażę. Bądź posłuszna, mała Oliwio. Słuchaj mnie, zaśnij, Oliwio.
Tak.
Śpij, Oliwio, rozkazuję ci. Śpij.
Tak, panie Ko.
Juhu! Rzuć mi ten brylant! Rzucaj, Oliwio!
Gdzie Oliwia? Mów, gdzie ona jest!
Oliwia! Skacz, Oliwio!
Nie!
Skacz, mówię!
Oliwia!
Gdzie ja jestem?
Później ci powiem.
Aresztowani. Państwo Ko, złodzieje największego brylantu świata, znaleźli się za kratkami. I jakkolwiek wszystkie okoliczności rabunku nie zostały do końca wyjaśnione, pan inspektor Lestrade ze Scotland Yardu ma nadzieję wyświetlić wkrótce całą sprawę.
Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Zupełnie jak w cyrku. No tak, zgłoście się wieczorem do kasy.
Wow!
Jako nasi goście. <laughs> Zapraszasz ich, co?
Mhm.
Do widzenia, Oliwio.
Do widzenia, Oliwio!
Duchem jest w cyrku. <laughs>
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Kanału Plus, przedsiębiorstwo Start Polska, reżyseria Ewa Złotowska, dialogi Krystyna Subocz, dźwięki montaż Maciej Kręciejewski, kierownik produkcji Alina Wojnowska. Udział wzięli Ewa Złotowska, Tomasz Kozłowicz, Krystyna Kozanecka, Lucyna Malec, Jerzy Dominik, Marek Frąckowiak, Jerzy Mazur, Paweł Galia, Wojciech Machnicki, Ryszard Nawrocki. Kierownik muzyczny Marek Klimczuk. Piosenkę z tekstem Marka Robaczewskiego śpiewali Monika Wierzbicka, Beata Jankowska, Jacek Bończyk.